Cześć, Dominik Rutkiewicz z tej strony i witam Was serdecznie na kanale Dolarowy Projekt. Słuchajcie, latem odwiedziła nas rodzina z Londynu, z Wielkiej Brytanii. Spędzili u nas około dziesięć dni i oczywiście nie mogło zabraknąć tematu dotyczącego Amazonu K D P, publikacji swoich produktów. I jedna z osób była tak bardzo zaciekawiona, że wytłumaczyłem dość szczegółowo ten cały proces publikacji, skąd pobierać grafiki, jak tworzyć produkty. I taki pierwszy produkt w zasadzie jeszcze tutaj w Polsce powstał. Został opublikowany tuż po powrocie do Wielkiej Brytanii, do Londynu. I z tydzień później dzwoniliśmy się na WhatsAppie i nagle wielki dramat, konto zostało zablokowane. Pytam się dlaczego, co zrobiliście nie tak? Nie wiem, przecież wszystko dobrze robiliśmy, wszystko tak jak być powinno. No i gdzieś tam rozmawiamy dalej. No przecież zaakceptowali produkt, wysłałem linki do tego produktu kilku znajomym, ci znajomi kupili ten produkt i mówię, i jeszcze mi powiedz, że pozyskałaś ocenę tego produktu właśnie w ten sposób od znajomych. No tak, oczywiście. I w tym momencie oczywiście czar prys. Jest to pierwszy podstawowy błąd. Nie możemy pozyskiwać oceny naszych produktów od znajomych. I drugi błąd, który również dotyczy review, nie możemy sugerować wystawienia danej oceny za nasz produkt naszym klientom. Więc to są dwa takie błędy podstawowe. Oczywiście, że nasi znajomi, my sami możemy kupować nasze produkty przez Amazon, choć oczywiście jest dużo taniej, jeżeli wybierzemy kopię autora i zamówimy sobie taką kopię do siebie do domu, niż normalnie przez sklep Amazona. <clears throat> Natomiast jeżeli ktoś ze znajomych chce kupić taki produkt, to oczywiście taką możliwość ma, natomiast nie może wystawić nam oceny pozytywnej. Jest to bardzo negatywnie odbierane przez Amazona i bardzo wiele właśnie blokad kont jest spowodowane między innymi właśnie z tego powodu. I żebyście teraz dobrze zrozumieli, regulamin Amazona jest równy i równiejszy. Nowe konta przy takim drobnym już pierwszym nadużyciu będzie blokowane, tutaj nie będzie zmiłuj się. Natomiast musicie też wiedzieć, że kiedyś po prostu pokazałem swojej rodzinie produkty, jakie tworzę i też inna rodzina właśnie w Wielkiej Brytanii postanowiła, że kupi mój produkt i nawet wystawili mi ocenę właśnie pięciogwiazdkową, tyle że ja nawet o tym nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że oni chcą kupić ten produkt, nie wiedziałem, że chcą wystawić mi taką ocenę i oczywiście jak to się skończyło dla mnie? Po prostu tym, że dostałem royalty za tą sprzedaż i tą ocenę pięciogwiazdkową mam do dzisiaj. Amazon, jeżeli widzi, że konto jest w pewnym sensie zaawansowane, że kilkaset produktów lub więcej sprzedajemy regularnie miesiąc w miesiąc, to Amazon na tym zarabia, widzi, że klienci są zadowoleni, bo to widzi historycznie też z pozyskiwanych innych ocen i przy takim jednym drobnym naruszeniu Amazon nic nam złego nie zrobi najprawdopodobniej, natomiast zupełnie to inaczej wygląda przy samych, przy takich zupełnie nowych kontach. Tam jeżeli Amazon widzi już na samym początku takie nieprawidłowości, tam będzie te konta blokował. Trzecim błędem, który bardzo często jest spotykany szczególnie wśród nowych osób publikujących, wśród nowych autorów, jest to nieznajomość rynku Amazona, właśnie tam, gdzie chcemy publikować nasze produkty. Jeżeli chcemy publikować produkty w Stanach Zjednoczonych, to powinniśmy poświęcić sporo czasu na to, żeby przeglądać to, co się sprzedaje na rynku amerykańskim. W Ameryce mieszka ponad trzysta milionów ludzi, w związku z czym te nasze trzydzieści osiem milionów to jest naprawdę niewielka <laughs> ilość mieszkańców w Polsce. Zupełnie inne nisze są w Stanach Zjednoczonych. Brak takiego researchu na Amazonie skutkuje tym, że nowe osoby publikują produkty w niszach, które są zupełnie zapchane, gdzie jest po kilkadziesiąt tysięcy produktów konkurencji i nic dziwnego, że tej sprzedaży po prostu nie ma. I czwarty punkt, również nawiązujący do tego trzeciego błędu, to jest to, że te tytuły są po prostu tworzone zbyt ogólne i w związku z czym produkty natrafiają na konkurencję dwudziestu tysięcy produktów konkurencji, czasami pięćdziesięciu tysięcy produktów konkurencji i tam po prostu nie ma szans się przebić, jest to wręcz niemożliwe. Osoby się zniechęcają, nie widzą sprzedaży, czasami nawet rezygnują z dalszych publikacji. To, co należy zrobić, to powinniśmy sobie wybrać tą grupę odbiorców, zawęzić nasz produkt do danej grupy odbiorców. Naprawdę ta grupa odbiorców wcale nie musi być duża, żeby zyskać regularną sprzedaż, a w ten tak prosty sposób jesteśmy w stanie zawęzić liczbę konkurencji dziesięciokrotnie, a nawet i więcej. Także jest to bardzo prosty zabieg, o którym osoby na samym początku swojej przygody na Amazonie K D P, w związku z czym zachęcam do właśnie zawężania tej grupy odbiorców. I muszę Wam powiedzieć jeszcze ciekawostkę, tych błędów związanych z tytułami produktów jest oczywiście więcej. Kiedyś ktoś mi podlinkował swój produkt na Amazonie, żebym go tam ocenił, czy, czy na niego zerknął, a tam w tytule produktu było imię i nazwisko tego autora. Przede wszystkim nie możemy powielać nazwy autora w tytule, to jest jakby jeden błąd, a po drugie klienci z pewnością nie szukają takich produktów po imieniu polskim w Stanach Zjednoczonych, w związku z czym to taka ciekawa anegdotka, ale jakby to jest, trochę też jest związane z tym, co wcześniej powiedziałem, że jeżeli nie ma tego researchu, to po-, później takie błędy czasami zdarzają. Piąty błąd jest to brak unikalności. Często osoby początkujące idą na łatwiznę, ściągają sobie gotowy szablon produktów z Creative Fabrica, wklejają ten szablon do Canvy, tworzą bardzo prosty interior i w ten sposób wrzucają na Amazon. I co się dzieje wtedy, kiedy taki produkt trafia na Amazon? Ten produkt niczym się nie wyróżnia, nie ma żadnej oceny. Tak naprawdę nie dostarczamy wtedy żadnego argumentu, żeby potencjalny klient kupił właśnie nasz produkt, zwłaszcza jeśli jesteśmy na początku przygody na Amazonie, to najprawdopodobniej tworzymy też średniej jakości okładki i razem z tym, że ten interior po prostu nie jest wyróżniający się, nie jest w niczym unikalny, to tak naprawdę Też zamykamy sobie drogę do sprzedaży, bo jaki miałby powód potencjalny klient, żeby kupić nasz produkt? Kolejnym takim błędem, również początkującym, jest brak przemyślanej strategii. Brak strategii, jakie produkty chcemy tworzyć, dla jakiej grupy odbiorców chcemy tworzyć, jaką promocję, jaki marketing chcemy zastosować. Siódmy błąd, niewłaściwy dobór kategorii na Amazonie. Publikując nasze produkty, musimy oczywiście wybrać trzy kategorie dla naszego produktu. No i znów osoby popełniają tutaj różne błędy. Tutaj mógłbym powiedzieć o dwóch takich podstawowych błędach. Pierwszy błąd jest taki, że wybieramy kategorie, które są bardzo oblegane na Amazonie, w związku z czym nawet jeżeli ta kategoria jest dopasowana do naszego produktu, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie pokazać się w tych stu najlepszych produktach dla takiej kategorii, ponieważ mamy na samym początku niewielką sprzedaż, dopiero budujemy tą sprzedaż i te nasze produkty najzwyczajniej w świecie są niewidoczne nawet w tak dobrze dopasowanych kategoriach. I dla odmiany są osoby, które wybierają kategorie, które nie są związane z tymi produktami, ale są mało konkurencyjne i chcą się pokazać właśnie w takiej kategorii. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że algorytm Amazona nie do końca jest przekonany, że dany produkt o danym tytule rzeczywiście jest tym produktem, na, na jaki się opisuje, bo kategoria jest po prostu myląca, w zupełnie innym świetle stawia ten produkt. A jeszcze mało tego, jak załączamy kampanię automatyczną, reklamę tego produktu, to będziemy się wyświetlać w produktach danych kategorii, które po prostu nie są związane z naszym produktem, więc będziemy przepalać budżet. W związku z czym to też nie jest najlepsze rozwiązanie. Jakie kategorie ja przypisuję swoim produktom, jaką strategię bym tutaj przyjął? Te kategorie powinny być ściśle nawiązujące do naszych produktów, oczywiście, że tak. I tutaj bym zrobił w ten sposób, że jedną kategorię dałbym taką bardziej ogólną, bardziej popularną, konkurencyjną, ale ściśle powiązaną z naszym produktem, plus dwie mniejsze kategorie, które nawiązują do naszego produktu, po to, żeby właśnie móc się tam pokazać przy pewnej regularnej sprzedaży, być w tych stu najlepszych produktach w danej kategorii. Zaniedbanie praw autorskich oraz trademarków to jest kolejny błąd, bardzo często spotykany. Mamy strony internetowe, gdzie możemy sprawdzić sobie trademarki, czy nie naruszamy tych praw autorskich, natomiast osoby szczególnie początkujące po prostu to zaniedbują, nie sprawdzają trademarków i jaki jest efekt? Oczywiście blokada produktu czy też konta, obrażenie na świat, że Amazon jest taki zły. No i znów, jeżeli nie sprawdzamy tak podstawowych rzeczy, nie dbamy o to nasze bezpieczeństwo prawne, no to trudno się dziwić, że Amazon to później blokuje, a co gorsza jeszcze możemy się narazić na jakieś konsekwencje prawne. Tutaj mam taki przykład piłkarski. Jeżeli chcemy zrobić produkt, który ściśle mówi o lidze angielskiej, o Premier League, to nie możemy użyć takiego słowa jak Premier League, bo to jest trade, trademark, to jest słowo zastrzeżone. Natomiast możemy poszukać rozwiązania, które jest zgodne z prawem, nie, które nie będzie naruszało tych praw autorskich, a będzie mówiło właśnie o tym, o czym tworzymy nasz produkt i zamiast pisać Premier League możemy napisać najzwyczajniej w świecie Liga Angielska. Jedna fraza jest trademarkiem, druga nie jest, a tak naprawdę kieruje klientów w te same miejsce, opisuje te same rzeczy. Jeżeli dane słowo, dane wyrażenie jest trademarkiem, to poszukajmy sobie takiego wyrażenia, które będzie dla nas bezpieczne do użycia. Dziewiąty błąd to jest brak marketingu i brak reklamy. Wyobraźcie sobie, że tworzycie produkt trzy, cztery, pięć tygodni, poświęcacie dla tego produktu sporo energii, sporo serca, wkładacie tam mnóstwo pracy nad tym produktem, ponieważ chcecie zrobić bardzo dobrej jakości produkt, chcecie pozycjonować wysoko i dobrze zarabiać na tym produkcie, skalować jego sprzedaż. Publikujecie ten produkt i czekacie, co się zadzieje, czy ten produkt się przyjmie. I zastanówmy się, czy nie strzelamy sobie w kolano, robiąc właśnie w ten sposób. Włączmy reklamę, zastosujmy jakiś marketing, czy powiedzmy ludziom na jakichś grupach dyskusyjnych na Facebooku o tym produkcie, czy stwórzmy stronę na WordPressie, która będzie promować ten nasz produkt, czy być może skorzystajmy z freelancera, z jakiegoś blogera, który podpromuje nasz produkt, wykorzystajmy reklamę Amazonu Advertising do tego, żeby pokazać ten produkt potencjalnym klientom. To jest no, tak proste, tak ważne, a jednocześnie tak często zapominane i niedoceniane narzędzie. Oczywiście są płatne metody promocji, są bezpłatne. Jeżeli tworzymy e-booka, możemy na siedem dni, raz na trzy miesiące udostępnić takiego e-booka do pobrania za darmo dla klientów. W ten sposób możemy zbudować jakieś zainteresowanie tym produktem, możemy pozyskać pierwsze oceny dla tego produktu i w ten sposób później budować pozycję na Amazonie takiego produktu. Jakby tych strategii jest wiele, jakie możemy zastosować, natomiast na jakąś strategię po prostu należy się zdecydować. I dziesiąty błąd, który również jest szalenie ważny, jest to brak cierpliwości na Amazonie K D P. Początkujący autorzy oczekują szybkiego sukcesu, szybkiego zarobku, szybkiej sprzedaży na Amazonie na różnych rynkach, natomiast najlepszym podejściem jest strategia długofalowa. Czym dłużej będziemy na tym Amazonie, tym lepiej będziemy znali ten Amazon, tym lepiej będziemy znali algorytmy, przyzwyczajenia klientów, pewne rzeczy będziemy mogli sobie zoptymalizować w naszych produktach, same nasze produkty będziemy tworzyli lepszej jakości. Tak więc zamiast oczekiwać na natychmiastowy wynik, lepiej zastosować tą strategię długoterminową. Jeżeli podobają Wam się takie treści, to zachęcam, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło i zachęcam do obejrzenia kolejnego filmu już za tydzień. Cześć!